Tak bardzo, tak bardzo przerąbane.
Słuchajcie, no, chciałbym, żeby jeden Hellcat stał tutaj w krzakach koło naszej bazy i świecił na to, co z tamtej strony wyjeżdża i on nie strzela.
Ej.
Sporty, jedziecie tutaj. Dwa, e, dwa pierwsze z góry jedziecie na góreczkę, żebyście mogły bić wszystko to, co tam przejeżdża. Dwa następne chowacie się tutaj koło miasta i tutaj w polu, koło tego. Jak ktoś przyjedzie z góry, to z punktu, e, z kratki osiem, siedem max. A ja będę, a na razie jedźcie, jedźcie tutaj, będziecie stąd mieli bicie na to, co ja...
No, a rudę? Ruda?
Rudę na północ. Rudę tutaj, za kamyczek.
Kusza.
Albo na góreczkę koło domku, gdzie chcesz.
No to się zdecyduj.
Na góreczkę koło domku, będziesz ci lepiej manewrował.
Którą góreczkę koło domu?
To. E, e, e. Te sporty, gdzie wy jedziecie? Z powrotem.
Zaganiaj, zaganiaj.
Patrzcie, jakie tutaj bicie. Pan się powinien wrócić. Pan...
Przycina cię Hetzer.
No bo we Wrocławiu jestem, no nie? Tutaj mam Wi-Fi dzielone. Słuchajcie. Ten sport, szybko tą drogą na dół. Ta, ten sport dołącza do V. Tutaj się proszę skampić. Nie wyjeżdżać na górkę. Rudy podświeć. Podświeć naszym przyjacielem.
No tak. Mnie wyślij, no super, dzięki.
Mam tu kromkę.
Widzę, widzę.
Dwa sporty jeszcze są.
I dostałem od, dostałem od Hellcata.
Ten sport chowa się w mieście. Lejcie to, co wyświeciłem.
No mnie, mnie ten Hellcat tu kopie ciągle. Jakbyś mógł go tutaj... Wow, wow. W dupę biją, wbiją od tego, od yy, zamku.
To przecież kurna mówię.
Ja to pilnuję.
Super. Słuchajcie, teraz tak. Ten sport się już wraca. Tutaj proszę do przodu, wyczyścimy wszystko. Fałeczka, pilnujesz most, pilnujesz.
Padłem od Hellcata.
Nie wyjeżdżajcie na górkę. To, co przejechało, niech już się schowa, a wy poczekajcie, aż, aż wyświetlę.
Na naszą bazę się pchają.
Dlatego sport lejesz. Reszta nie wyjeżdżać. Chowajcie się za domkami, bo was wybiją. Stąd was wybiją. Sport, ustaw się tak, żebyś miał bicie. Tam.
Oni już wszyscy polecieli na kapa, możesz się cofać spokojnie stamtąd, Hetzer.
Nie, jeszcze jeden Hellcat jest. Wy się wracajcie wszyscy.
No bo już są oba wyświetlone tam, no.
Dobra, wszyscy są. Ten sport to jest najbliżej, niech jak najdłużej wytrzyma przy życiu, żeby reszta mogła bić z daleka.
Gozdan, tu między te budynki będziesz miał tego sporta pewnie na biciu. Hetzer, rozwal tego. O, właśnie.
Kurwa, nie zdążyłem przeładować.
Nie, ostatni sport jest z tyłu. Kejlan, dobij go.
No. A propos naszych wcześniejszych bitew, jak nie dobijaliście przeciwników, to mieliśmy większe straty. A teraz sami widzicie, jak ja mam sześćdziesiąt siedem H P, to jeżdżę wciąż i strzelam.
I bardzo ładnie.
Ginąłem.